Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj sobotę, 3 maja. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Jana. Obok krzyża Jezusa stały matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa, i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Dzisiaj widzimy pod krzyżem Jezusa Maryję i On daje ją nam jako wzór uczennicy, bo my jako uczniowie Jezusa potrzebujemy cały czas takich żywych wzorców osób, które będą pokazywały nam, jak być uczniem. I kimś takim dla nas jest właśnie Maryja. I ona, jeśli ją przyjmiemy, jeśli będziemy na nią patrzeć, jeśli będziemy wchodzić w głębię jej tajemnicy, będziemy mieli cudowny wzór tego, co to znaczy być uczniem Pana. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.